Witam ponownie. Kontynuujemy właśnie programowanie naszego sterownika. Już dzisiaj będzie bardziej praktycznie. Dzisiaj już poznamy faktycznie, jak zaprogramować pewne funkcje, które będą w rzeczywistości działały i będą faktycznie na tym naszym panelu widoczne. Co tutaj musimy wiedzieć? Pierwsze co sobie przypomnijmy ten schemat, jakie mamy podłączone wejścia. Terminale PLC tutaj na stronie numer 4. Co tutaj mamy? Na wejściu numer 1 mamy wyłącznik bezpieczeństwa. To będzie nam potrzebne. Na wejściu numer 2 jest start. Na wejściu numer 3 jest stop. No i tutaj mamy auto pod wejściem numer 4 i manual pod wejściem numer 5. To jest właśnie sobie przepisałem na kartkę, żeby nie skakać co chwilę tutaj pomiędzy tymi stronami. No i właśnie, zacznijmy może od tego przycisku auto i manual, czyli kiedy maszyna będzie przełączona na tryb automatyczny, a kiedy na manualny. No i dodajmy sobie oczywiście tu już pierwsze styki. Będzie tutaj pod stykiem numer 4, to będzie auto. Możemy sobie tutaj ten styk nazwać. Tutaj jeżeli w komentarzach napiszemy auto, to w tym momencie pokaże nam się właśnie nad tym i4 auto i będzie nam lepiej rozpoznać, który styk jest do czego. Za pomocą tego wejścia możemy tutaj uruchomić już jakiś marker, który będziemy używać w programie, ale na razie zostawmy to tak, jak jest. Następny kontakt to będzie manual, czyli wejście numer 5. Też w komentarzach dopiszmy manual. OK. I mamy te dwa przyciski auto manual. Co tutaj teraz będziemy robić? Będziemy używać tej lampki, tej żarówki, która służy do oznajmienia, że jest jakaś awaria. Na razie będziemy ją używać właśnie jako naszego znacznika, jako naszego wyjścia, bo na razie tylko mamy jedno wyjście podłączone. Jest to wyjście numer 1. Także tutaj załączmy sobie gdzieś to wyjście numer 1. Automatycznie program przypisał do wyjścia numer 1. No i to też można nazwać, nazwijmy to lampka, no może na razie lampka, ok. Co chcemy, żeby tutaj się działo? Przy przyciśnięciu przycisku Start, czyli następny kontakt, przy przyciśnięciu przycisku Start, który jest pod wejściem numer 2, też może go opiszmy zaraz Start.
OK. Chcemy, żeby ta lampka się zapalała, ale tylko i wyłącznie, kiedy klucz przekręcony jest na manualne sterowanie, czyli ręczne. Co trzeba zrobić? Trzeba tutaj dodać bramkę AND, czyli jeżeli klucz jest przełączony na manualny i zostanie wciśnięty przycisk Start, wtedy dopiero zaświeci się lampka. Bramka AND to nic innego jak umieszczenie dwóch styków jeden po drugim w serii. To tak jak objaśniałem właśnie w którymś z odcinków o działaniu tych przekaźników, co kiedyś się stosowało, tak właśnie teraz też te styki się umieszcza połączone szeregowo. No i tutaj od razu przenieśmy na razie tą lampkę już bezpośrednio pod te styki. No i w tym momencie, kiedy właśnie zostanie przełączony kluczem na ręczny, wciśnięty przycisk start, lampka się zaświeci. No prosta sprawa. Co teraz zrobić, aby ta lampka, powiedzmy, zaświeciła się i została zaświecona, kiedy zwolnimy już przycisk start? Jak w poprzednim odcinku pokazywałem właśnie ten latching relay, to jest jedna metoda. Jest oczywiście też ten pulse relay, kiedy chcemy jednym przyciskiem włączać i wyłączać, ale istnieją też inne metody. Jeżeli teraz zbudujemy sobie tutaj, znowu wstawimy kontakt, ale przypiszemy go do Q1, też można takie coś zrobić, czyli jeżeli lampka zostanie zapalona, to ten styk zostanie zwarty. I teraz przeniesiemy sobie to tutaj za, może to też trochę przestawimy, żeby było lepiej widoczne. I umieścimy sobie, powiedzmy, tą lampkę w tym miejscu. Co teraz się stanie? Wyłączę może symulację. Tutaj ostrzega nas oczywiście, że jest niepołączony jakiś kontakt, no ale to na razie jest nieważne. Kiedy klucz przełączymy na sterowanie ręczne, tutaj dalej musimy wcisnąć przycisk Start, czyli I2. I w tym momencie puściłem już przycisk I2, a cały czas lampka zostaje włączona, dlatego że ona sama w zasadzie podtrzymuje tą energię, żeby się zasilać. Jak gdyby sama sobie ten styk zamknęła i cały czas zostaje zapalona. To się nazywa tak zwane samopodtrzymanie. W następnym odcinku właśnie pokażę, jak takie samopodtrzymanie zrobić na zwykłych elektrycznych elementach, bo niekoniecznie to trzeba robić oczywiście w programie. No ale warto dowiedzieć, co tutaj właśnie trzeba zrobić, żeby w programie uzyskać taki sam efekt. Jak teraz wyłączyć tą lampkę? No oczywiście musimy wstawić tutaj jakiś następny element, tak żeby tą lampkę wyłączyć.
Powiedzmy, niech to będzie przycisk, może to usunę na razie te auto, niech to będzie kontakt stop. Może usunę na razie tutaj i wstawmy kontakt stop. Ale stop musi być już stykiem normalnie zamkniętym, dlatego że my chcemy, żeby on przewodził. Oczywiście, jeżeli ten stop miałby fizyczny styk normalnie zamknięty, to byśmy zrobili to odwrotnie. Ale dlatego, że ten styk jest normalnie otwarty w rzeczywistości na panelu operatorskim, no to chcemy, żeby on przewodził w zasadzie w programie, żeby ten styk nam przewodził, kiedy jest przycisk niewłączony, nie wciśnięty, a więc stosujemy tutaj ten styk normalnie zamknięty w programie, czyli ten styk rozwierny. I stop to było wejście numer 3, przypisujemy to do wejścia numer 3. No i teraz znowu łączymy to wszystko razem w ten sposób. No i teraz znowu włączymy symulację, zobaczymy, jak to działa. Żeby wszystko nam zadziałało, musimy przekręcić klucz na manualne sterowanie. Teraz, jak widać, ten styk już jest załączony, dlatego że przycisk nie jest wciśnięty. Wiem, że to może być na początku trochę mylące, ale faktycznie no, to trzeba się do tego przyzwyczaić. Wciskamy teraz przycisk Start i 2. Wyłączamy teraz, puszczamy ten przycisk i 2. Jak widać, cały czas lampka pozostaje załączona. Wciskamy teraz przycisk Stop. No, co prawda go tu nie podpisałem, zaraz to zrobię. Wciskamy przycisk Stop, lampka się wyłącza i kiedy puścimy przycisk Stop, to ona z powrotem się nie załączy, dopóki nie załączymy znowu przycisku Start. Tak jak mówiłem, muszę tutaj podpisać faktycznie ten przycisk, żeby było już wszystko poprawnie. To jest właśnie element tego samopodtrzymania, gdzie w zasadzie przekaźnik od wyjścia podtrzymuje sam to wyjście, a inny element rozłącza ten obwód i pozwala zresetować się znowu w wyjściu. To jest jeden z najprostszych takich elementów. Można to czasami w elektryce nazywa się to włącznikiem silnikowym, dlatego że tak właśnie działają na tym samym zasadzie działają włączniki silnikowe, kiedy jednym przyciskiem zielonym się go włącza, a czerwonym się go wyłącza.
O tym na pewno już będzie w następnych kilku odcinkach, gdzie pokażę, jak podłączać przekaźniki i styczniki. W następnym odcinku kontynuować będziemy programowanie. Dodamy tutaj kilka elementów, na przykład, żeby wyświetlała się jakaś wiadomość na ekranie, żeby można było zidentyfikować błąd, jaki właśnie wystąpił. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę.